Siemano kolana. Tutaj Pusia. Dzisiaj nagrywamy filmik fakty o świnkach morskich. No i na końcu właśnie powiem dokładnie, co będę za chwilę podawać Pusi. I to jest niesamowicie ważna rzecz dla świnek morskich. W dzisiejszym odcinku też powiem, dlaczego moja świnka tamta zmarła, czyli Pusio. I zapraszam Was do oglądania. Jak pije! Smacznego, Pusia. Okej, i fakt pierwszy. Ogólnie to jest fakt bardziej o mojej śwince. Poczekaj, Puszka. Gdzieś tam pod papierek zaglądać. Że Pusia kocha, kiedy ją się tutaj tak mizia. Ona po prostu to kocha. Nie wiem, czy wasze świnki morskie też. Ale ona kocha to po prostu. Fakt drugi i bardzo, bardzo ważny. Błagam, nie kupujcie swoim świnkom takich kolorowych karm. To jest najgorsza karma dla świnki, jaka może istnieć. Naprawdę. To jest najlepsza karma. Taka jednolita, taka zwykła. Jak coś, to po prostu ja malowałam paznokcie dzisiaj w szkole mazakami, dlatego takie są. Ona to jest karma dokładnie chyba z ziółek. Pięknie pachnie i jest jednolita. Zawsze zamawiajcie jednolitą karmę. Tamta to jest <clears throat> mieszanka rzeczy, których świnka nie powinna jeść. Smacznego, Pusia. Tutaj macie nawet zdjątko pokazane. Możecie sobie na chwilę zatrzymać i przeczytać to wszystko, bo to jest bardzo ważne. Fakt trzeci. Jest to fakt o przekąskach dla świnek morskich. Słuchajcie, dużo osób kupuje swoim świnkom takie przekąski miodowe. Coś w stylu, że jest taki patyczek i na nim są takie jakieś fajne rzeczy, jakieś owocowe, warzywne, nie wiem, coś w tym stylu. I one są ogólnie czymś przyklejone. I one są przyklejone miodem. I kochani, to są bardzo złe przekąski dla świnek, bo one zapychają śwince jelita i w ogóle no, to są bardzo złe smaczki dla świnek. To nie jest w ogóle dla świnek. To powinno być dla jakichś ptaszków, nie wiem. Bo to im tylko skleja brzuszek, naprawdę. Uwierzcie mi, to jest złe. To są bardzo złe smakołyki. Ogólnie dobre są smaczki to na przykład takie, takie, ale błagam, tylko nie takie.
Macie tutaj zdjęcie. Sobie zatrzymajcie i przeczytajcie, bo to też jest bardzo, bardzo ważne. Okay, i fakt czwarty. Fakt czwarty to jest fakt o tym, jakie świnka może jeść na przykład warzywka lub jakieś owoce, cokolwiek. Puszka, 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 co ty się tak tutaj odwróciłaś? Ogólnie to tak. Zdjątko, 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 zdjątko. Ogólnie tak, to jest ta rzecz, to jest po prostu najważniejsza rzecz. Błagam, nie dawajcie swoim świnkom mlecza polnego, to jest złe dla świnek, to jest dla nich trujące i to może im zaszkodzić. Dawajcie im mniszek lekarski, on jest dobry dla świnek i im nie szkodzi. Świnki bardzo go lubią i kochają, tak, Pusia? To one są takie cieniutkie, taką na gałązce jednej takie długie, a te są takie grubsze. One mają takie coś i mają w środku puste, dlatego polecam Wam zawsze sobie zerwać i zobaczyć. No chyba każdy wie, czym to się różni. Okej, no i świnki ogólnie mogą jeść pomidorki, na przykład ogórki, <clears throat> ale ogórków też tak nie za dużo, bo one są moczopędne, czy coś tam takiego. Po prostu są mocno wodniste takie. I nie mogą na przykład jeść za dużo owoców. Na przykład nie mogą jeść za dużo jabłka, bo jabłko ma w sobie dużo cukru, którego świnki nie mogą. I uwaga, one nie mogą sałaty. Nie mogą, bo później boli ich brzuszek i czują się źle. I bardzo kochają paprykę świneczki i jest bogata w witaminę C. Również też marchewkę można dawać, jest super. To jest super taki smakołyk jakby dla nich. I co najważniejsze, nie traktujcie tego jako obiadek, jako jakąś kolacyjkę czy śniadanko. To jest dla nich przekąska. No. Świnki morskie lubią także bardzo pomidorki. Także no. I uwaga, fakt ostatni, czyli piąty, który jest bardzo, bardzo ważny. Czyli no, chodzi głównie o witaminę C. W końcu doczekaliście się momentu, w którym powiem Wam, dlaczego moja świnka zmarła. Ogólnie to tak, ja wcześniej nie wiedziałam, że świnkom morskim trzeba podawać witaminę C. I jeżeli nie będziemy podawać świnkom morskim witaminy C, to one zachorują na taką chorobę, która nazywa się szkorbut. To jest niebezpieczna choroba dla świnek. Wtedy wysiadają im łapki, bo nie mają w sobie witaminy C, po prostu są sine. Nie mają apetytu, w ogóle nie jedzą i przestają chodzić, są bardzo słabe. No, to jest okropna choroba, na którą właśnie zachorowała moja świnka, czyli Pusio. No, nie udało jej się uratować już.
No po prostu... Dlatego to jest witamina C, to jest tak ważna rzecz dla tych małych gryzoni. Po prostu nawet możecie podawać tą ludzką. Ja podaję ludzką, bo pani weterynarz powiedziała, że można dawać ludzką. Matko, jak ona się położyła. A się jej zdjątko pstryknę.
Pamiętajcie, najważniejsza sprawa.
Dlatego ja Wam bardzo polecam zawsze przed zakupieniem takiego zwierzątka poczytać sobie. Właśnie o, no nie wiem, czy chociażby papugę, królika, cokolwiek. Poczytać o nim, co mogą jeść, czego nie mogą, jakie są uwagi, no dla tych zwierzątek. Musicie koniecznie sobie o nich zawsze poczytać. Dokładnie poszperać w internecie, bo ja naprawdę, uwierzcie mi, jak namawiałam mamę i tatę na świnkę morską, to no ja miałam coś tam o nich, jakąś wiedzę jeszcze wtedy. Naprawdę dużo szperałam w internecie, ale nie znalazłam żadnej informacji, że świnkom trzeba podawać witaminę C. I słuchajcie, ja tak płakałam później, jak mi ta świnka umarła. No bo to była w sumie moja druga świnka, ale to była świnka, z którą przeżyłam najwięcej. Pomimo tego, że była ze mną tylko rok. No, dlatego naprawdę dawajcie swoim małym gryzoniom witaminkę C. One po prostu nie potrafią jej same wytwarzać, dlatego trzeba im ją podawać. Tak, Pusia? To wszystkie fakty na dziś. Mam nadzieję, że fajnie Wam się oglądało. Zostawcie łapkę w górę i subika. Pa, pa! Pa, pa!